Witam was w tym bardzo mrocznym odcinku. A czemu mrocznym? Bo jest Halloween. Znaczy było, znaczy jest teraz, jak ja to nagrywam, ale pewnie nie ma, jak wy to oglądacie. Z tej okazji właśnie będziemy oglądać straszne historie. Dawno nie było, a jak jest okazja, to czemu by nie nagrać? Więc zanim zaczniemy, łapka w górę, subskrypcja. Ale dobra, już nie gadamy i będziemy oglądać właśnie te trzy historie, bardzo straszne. Lecimy. Okej, i pierwsze co obejrzymy to nigdy więcej nie wejdę na Omegle. Na Omegle można spotkać dużo różnych dziwnych rzeczy. Każdy to wie, każdy może to doświadczył.
To wydarzyło się parę lat temu. Pochodzę z Cleveland, ale mieszkam w małym miasteczku w stanie Illinois, jakieś 4 godziny drogi od Chicago. Przeprowadzając się, było mi przykro, że muszę zostawić przyjaciół, ale z drugiej strony od zawsze byłem ekstrawertykiem, więc liczyłem, że z łatwością poznam nowych ludzi. Moim rodzicom zawsze zależało, żebym się uczył i zdobywał jak najlepsze oceny.
No, czyli typowi rodzice. On mówi, ty masz się uczyć, a ty siedzisz na telefonie i oglądasz TikToki. Synu, musimy porozmawiać o twojej nauce.
Nic się nie uczysz, ciągle siedzisz w tym telefonie i oglądasz TikToki.
More potato, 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 more potato.
No jak tak można? Skupiłbyś się na nauce, na zadaniach, na maturze. Musisz się po prostu skupić, a nie ciągle siedzisz w tym telefonie.
Takie życie, no.
Ja jednak wolałem przesiadywać godzinami na Omegle i gadać z losowymi ludźmi. Jedni byli mili, inni dziwni, a jeszcze inni przerażający. Pewien mężczyzna głęboko zapadł w mojej pamięci i od tego czasu nie jestem już taki sam. Tego dnia odpaliłem Omegle i pierwszą osobą, z którą się połączyłem, był pewien facet. Był mniej więcej w moim wieku, miał ciemne włosy i siedział w koszulce z logo Iron Maiden. Zacząłem rozmowę, pytając go, jaka jest jego ulubiona piosenka Iron Maiden.
Czy on pisze na Omegle? Na Omegle się gada. Stary, gadasz, nie piszesz. Ale skoro on jest taki straszny, to jest taki przycisk jak skip i lecisz dalej, nie? Możesz go skipnąć i iść do innej osoby. Taka rada, jakbyś chciał skorzystać jeszcze raz z Omegle.
Ten nie odpowiedział i już chciałem go przełączyć, jednak po chwili podniósł rękę i niskim głosem powiedział: stój, tak jakby wiedział, co chce zrobić. Pokażę ci mój największy i najmroczniejszy sekret, powiedział. Na jego twarzy pojawił się lekki grymas, a ja poczułem się nieswojo. Nie pokazałem swojej dziewczyny rodzicom, ale za to pokażę ją tobie. Podszedł do szafy, a następnie wyjął z niej śpiwór. Byłem przerażony, ale obserwowałem to jak zahipnotyzowany. Gdy rozpiął suwak, ze środka wyłoniło się ciało kobiety z nożem wbitym w głowę.
Co? Ja rozumiem, stary, że się wstydzisz powiedzieć rodzicom, że masz dziewczynę, ale że pokazujesz się randomowej osobie, pokaż ją rodzicom, na pewno się ucieszą.
Mamo, tato, muszę wam przedstawić moją nową dziewczynę.
O, super synku, pokaż, pokaż tą swoją nową dziewczynę.
Proszę, oto ona.
O, pasujecie do siebie idealnie. Czemu w śpiworze jest, a nie w kuchni, to też mnie zastanawia.
Przerażony wyłączyłem przeglądarkę i wybiegłem z pokoju. Obiecałem sobie, że już nigdy, przenigdy nie włączę Omegle. Nigdy też nikomu o tym nie powiedziałem, aż do teraz.
Nie mam pojęcia, kim był ten psychol, ale w głębi serca mam nadzieję, że to była tylko jakaś bardzo realistyczna kukła.
Ja mam nadzieję, że to nie jest kukła i to naprawdę jego dziewczyna, bo pasują do siebie. <laughs> On jest taki blady, ona też jest już blada i zimna, no pasują do siebie idealnie. Dobra, ale to tyle, więc przechodzimy do następnej historii. Dostrzegłem rannego mężczyznę leżącego na drodze. Rannego, pijanego, okej? <laughs>
Jestem pielęgniarką i jak zwykle wracałam do domu samochodem z nocnej zmiany. Ta noc była wyjątkowo zimna, a na drodze nie było żywej duszy. Mój dom znajdował się stosunkowo blisko, więc podróż zajmowała mi zazwyczaj nie więcej niż 15 minut. Wjechałam w zalesiony odcinek drogi, kiedy nagle dostrzegłam mężczyznę leżącego na ziemi. Tak jak wspominałam, jestem pielęgniarką i moją pierwszą reakcją była myśl, że muszę jak najszybciej pomóc temu mężczyźnie.
Wiesz, jak najlepiej mu pomóc? Daj mu flaszkę. To od razu wstanie i pójdzie dalej.
Była to dla mnie rutyna i prawie zapomniałam, czym w takich sytuacjach jest zdrowy rozsądek. Kiedy zatrzymałam się ostrożnie, zrozumiałam, że bezpiecznie będzie pozostać w samochodzie i zadzwonić po pomoc. Ważyłam jakieś 45 kg i nie miałam przy sobie nic, czym mogłabym się obronić w razie zagrożenia. Bijąc się z myślami, w końcu wyciągnęłam telefon i zadzwoniłam pod numer alarmowy. Gdy dyspozytor odebrał połączenie, opisałam sytuację. Mężczyzna leży na drodze, w kałuży krwi i może potrzebować pomocy. Nagle, zupełnie nieoczekiwanie, usłyszałam głośne, energiczne uderzenia w szybę od strony pasażera. Przerażona krzyknęłam i niepewnie odwróciłam się w stronę okna. Mężczyzna, który jeszcze chwilę wcześniej leżał w kałuży krwi, krzyczał coś niezrozumiałego i uderzał pięściami w okno, próbując otworzyć drzwi samochodu.
No tam wtedy opowiadaj, jak się leżało. Wszystko git tam, wszystko fajnie było. Ciepło, wygodnie, chyba tak, nie? Opowiadaj, opowiadaj, ja mam czas. <laughs>
Spojrzałam w tylne lusterko, szukając pomocy, ale zobaczyłam tylko kałużę krwi. Wciąż byłam na linii z dyspozytorem, który słyszał wszystko, co się dzieje. W panice próbowałam opisać mu, co się właśnie stało. Mimo że do swojego domu miałam mniej niż 500 metrów, dyspozytor kazał mi jechać dalej i za nic w świecie nie zatrzymywać się pod domem. Po kilku minutach nieco się uspokoiłam, a dyspozytor doradził mi, abym rozejrzała się dookoła. Zatrzymałam się niedaleko swojego domu i zaczęłam upewniać się, czy na pewno jestem już bezpieczna. Na szczęście nie zauważyłam nikogo wokół. Dyspozytor powiedział, że policja już jedzie, a ja dziękując rozłączyłam się i zaczęłam pakować swoje rzeczy, przygotowując się do wyjścia z auta. Ostatni raz rozejrzałam się dookoła, kiedy nagle dostrzegłem mężczyznę idącego z dwoma innymi osobami. Ukryłam się, mając nadzieję, że pójdą dalej. Gdy tylko wystarczająco się oddalili, wybiegłam po cichu z auta i ruszyłam w stronę domu. Nie mam pojęcia, jakie miał wobec mnie intencje, ale przeraża mnie fakt, że nie był wtedy sam. Pamiętajcie, aby zamykać drzwi, gdy siedzicie w aucie.
Może po prostu oni chcieli się spytać o drogę, nie wiem, tamten się przewrócił, głowa go bolała, potem stał i zapukał, ty, jak dojść do maka. Ona już od razu panikuje, odjechała, a typ krwawił. No, można było inaczej to jakoś odegrać, ale no nic tutaj się nie stało, no co tu oszukiwać, idziemy do kolejnej historii. Kto potrzyma mnie za rękę?
To wydarzyło się w 2012 roku, kiedy miałem 4 lata. Razem z mamą i ojczymem mieszkaliśmy w apartamencie i żyło nam się dobrze, aż do pewnego wieczoru. Moja mama siedziała w fotelu, oglądając telewizję. Oglądaliśmy jakiś nudny program i w pewnym momencie zasnąłem na kanapie. Około 2:30 w nocy obudził mnie czyjś dotyk, ale nie była to moja mama, tylko coś w kanapie.
Ile ty masz lat? Uspokój się. Kto cię tam dotykał? Pewnie jakiś influencer. No czekaj, halo, Wardęga? Czy tam Konopski? Aha, już się nie wywinie, pokaż tylko, kto to jest. Ja już mam tutaj dowody.
Zacząłem krzyczeć i wtedy tajemnicza dłoń zniknęła. Mój krzyk obudził mamę, a ta przybiegła zobaczyć, co się ze mną dzieje. Opowiedziałem jej o tym, co się wydarzyło, ale nie uwierzyła mi i kazała iść z powrotem do spania. Powiedziałem jej, że bardzo się boję, więc została ze mną, dopóki nie wrócił mój ojczym. Parę tygodni później, kiedy spałem na kanapie, znowu poczułem czyjś dotyk.
Nie masz swojego pokoju, tylko musisz śpić na kanapie? Albo dobra, co tam z pokojem? Nie masz łóżka, tylko musisz spać na kanapie? Niech twoja matka zainwestuje, nie wiem, w łóżko, to nie będziesz musiał spać na kanapie. I może ta ręka nie będzie się pojawiać. Albo idź spać z mamą, nie wiem. Jest tyle różnych opcji, a ty nic nie robisz. Stary, ogarnij się.
Zacząłem krzyczeć, a moja mama przybiegła razem z ojczymem sprawdzić, co się dzieje. Opowiedziałem im wszystko, a moja mama znowu mi nie uwierzyła, natomiast uwierzył mi ojczym. Później tego samego wieczoru oglądałem z nim Family Guy'a. Mój przybrany tata zasnął, a w momencie, w którym i ja przysypiałem, coś nagle przykuło moją uwagę. Z kanapy wystawały ręce. Byłem tak przerażony, że nie byłem w stanie krzyczeć i wołać o pomoc. Mój ojczym obudził się i zobaczył moją twarz, która była blada jak ściana. Spojrzał na kanapę i zobaczył to. Siedział i był sparaliżowany tak samo jak ja. Ręce zaczęły machać i nagle usłyszeliśmy niski głos.
Ręce zaczęły machać, że to po prostu mama bawi się światłem. I macha, uuu, synku, <laughs> tutaj jestem, tutaj widzisz ten cień, macham. <laughs> No oni się zesrali, umarli na zawał. Koniec historii, tak to powinno się skończyć. A jak się skończy? Nie wiem. I średnio mnie to interesuje, ale i tak muszę to oglądać.
Kto potrzyma mnie za rękę? Wrzasnąłem jak nigdy, kiedy to coś się do nas odezwało. Wybiegliśmy z salonu prosto do sypialni mamy i zaczęliśmy jej tłumaczyć, co właśnie się wydarzyło. Moja mama była w szoku i tamtej nocy postanowiliśmy zostać w motelu. Następnego dnia wróciliśmy jedynie spakować swoje rzeczy, żeby zostawić to straszne miejsce. Do dziś nie wiem, czym było to, co zobaczyliśmy z ojczymem.
Wiem jedynie, że był to pewnego rodzaju demon i że już nigdy więcej nie chcę go zobaczyć.
On po prostu był samotny i chciał po prostu kogoś potrzymać za rękę. Tyle. Nic się nie dzieje, nic się tu nie stało. Po prostu czuł się samotny. Weź mnie potrzymaj za rękę, bo ja się boję ciemności. Potrzymaj mnie za rękę, jestem demonem, ale się boję ciemności. Oni się wyprowadzili i teraz zostanie sam. Bardzo smutna historia dla demona. Dobra, w tym momencie sobie zakończymy ten odcinek halloweenowy, więc jak chcecie więcej starszych historii albo po prostu więcej odcinków, żebym szybciej wrzucał te odcinki. Ja naprawdę chcę wrzucać te odcinki, ale brak pomysłów, brak chęci czasami, jeszcze szkoła, wiecie, jak to jest. Więc jak pojawi się kolejny odcinek, to pojawi się. Mam nadzieję, że dosyć szybko. Ale to by było na tyle, pa, siemanko, no i widzimy się w następnym odcinku. Cześć, na razie, pa pa, hej.